Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie i przejdziemy sobie do niedawno wydanej gry The Day Before, na którą bardzo czekałem, ponieważ była to e, świecie, który bardzo uwielbiam, czyli zombie, survival i M M O, wszystko w jednym miało być właśnie w tym tytule. No i niestety, jak tu możecie zobaczyć, jest to faktycznie scam i mój filmik jest po prostu po to, żeby was o tym poinformować, ponieważ nie ma tutaj żadnych plusów, przynajmniej z tego, co ja oglądałem na Twitchu i tak dalej. Skuś-, kusiło mnie, żeby kupić tą grę, ale jednak się nie zdecydowałem, patrząc na to, co ta gra nam oferuje. I to samo możecie zobaczyć w zasadzie na Steamie, jak tutaj, e, zerkniecie na wszystkie recenzje, są one w większości neg-, negatywne. Jeszcze wczoraj było piętnaście procent tylko pozytywnych, e, dzisiaj już jest dwadzieścia procent. O, ciekawe co się stało, pewnie to ten drobny patch, który niedawno wyszedł, ale tak czy siak, no, wydali tą grę. E, jedyne co dobrze zrobili, to że da-, wydali ją z wczesnym dostępem, czyli po prostu w jakiś sposób, e, próbowali się tu wytłumaczyć, <laughs> że ta gra, e, nie do końca jest tym, czym, e, po prostu się reklamowali. Przejdziemy sobie do tego za chwilę, e, dlaczego tutaj nie ma, e, w tym żadnej prawdy. No i oczywiście wszystko, co tutaj na-, jest napisane, to niestety też nie prawda. W postapokaliptycznym świecie, no nie wiem, bo po prostu mamy drobny skrawek i tam są może maksymalnie trzy zombie. E, otwarty świat, nie, to nie jest otwarty świat, po prostu mamy pewną mapkę, tak jak w Tarkowie, logujemy się tam, ładujemy i po prostu staramy się kogoś zabić, o ile w ogóle kogoś znajdziecie, ponieważ ani tam zombie nie ma, ledwo graczy można dorwać, <clears throat> a już nie mówię o tym, jak wygląda strzelanie, to jest istna masakra, ponieważ, e, w kogoś strzelacie, a tak naprawdę to te strzały nie są w ogóle rejestrowane, istna tragedia. E, Akcja rozgrywa się w obecnych czasach na wschodnim wybrzeżu, nie wiem, czy to jest wybrzeże, ponieważ jedyne co tam widać to właśnie, e, miasto, wszystko poblokowane, więc ciężko, e, stwierdzić. No i żądają sobie za tą grę trzydzieści dziewięć euro, czyli około sto czterdzieści złotych i według mnie przesadzili to grubo, ponieważ sami byście to zrobili, wystarczyłoby się troszkę poduczyć, e, ponieważ, e, oni twierdzą, że robili tą grę przez pięć lat, czyli zakładając, że przez pięć lat stworzyli taki chłam, to podejrzewam, że ja w przeciągu tych kilku lat potrafiłbym to samo zrobić, szczególnie, że, e, po prostu zaczęli oszukiwać. Jak tutaj możecie zobaczyć w tym filmiku, mm, zostawię link w opisie. E, zostało stworzone coś takiego jak Asset Flip. Polega to na tym, że po prostu są wykorzystywane, e, przedmioty czy rzeczy stworzone przez innych autorów i po prostu wrzucone, e, bez ża-, jakiejkolwiek edycji. Normalnie jest to ułatwienie dla, e, deweloperów, ci, t-, którzy tworzą grę, ale to jest po prostu podstawa, którą potem oni rozbudowują. Przynajmniej tak robią, e, większość firm, które tworzy gry. W przypadku tej gry, no niestety, ale jak tutaj możecie zobaczyć, te przedmioty, które oni tutaj, e, wzięli. Zobaczcie, tutaj na przykład to kosztuje siedemdziesiąt sześć funtów. Jest dosłownie identyczne w grze, tutaj możecie zobaczyć. No i wydawałoby się, że no dobra, no tylko kościół, to tam chyba nie ma dużego problemu. No ale jak zobaczycie miasto, całe to miasto, nie wiem, czy tutaj jest cena, bo widziałem, że cena to było w okolicach dwustu siedemdziesięciu dolarów. To jest to same miasto, które jest w grze i ono nie jest w żaden sposób zmienione. Tutaj macie screenshot tego, jak to wygląda, a to jest, jak faktycznie wygląda w grze. I tak faktycznie jest. To jest po prostu ściągnięte, włożone, coś tam zedytowane, no i wydane jako otwarty świat. I tak naprawdę ten świat nie jest nawet e, <laughs> otwarty, ponieważ no, wszędzie są po prostu ściany stworzone z budynków i po prostu nie da się przejść. A żeby wyjść z mapy, no to musicie szukać wyjścia tak jak w Tarkowie. E, dlatego ta gra jest nazywana kiepskim Tarkowem, no, ponieważ musicie wyjść, macie chyba dwa wyjścia i możecie wtedy wyjść z tej mapy ze sprzętem, o ile jakikolwiek znajdziecie, ponieważ oglądając streamy, no tam dużo dropu nie ma, po prostu do tych samochodów, do tego samochodu można wejść, a większość budynków jest po prostu zablokowana, nie da się w żaden sposób skorzystać. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej, to tutaj <laughs> macie wszystko wypisane, nawet Advanced Third Person Camera, nawet nie wiedziałem, że takie coś zostało kupione. Jak, jak możecie zobaczyć, jest to kompletnie wykupione asety, które są dostępne, niektóre nawet sam Unreal Engine i po prostu sklecone w jedną grę i nazywają to po prostu M M O. Ilość graczy, czyli zaczęli całkiem sprawnie, ponieważ mieli tutaj pik trzydzieści osiem tysięcy sto cztery graczy, ale jak możecie zobaczyć, w przeciągu jednego dnia spadło aż do dziewięciu tysięcy. I o ile dobrze widziałem, to tutaj jest, ile zostało kupionych egzemplarzy, czyli dwieście jeden tysięcy egzemplarzy tej gry, a zwróconych już zostało dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, a drugiego dnia nie było kupna. Tutaj możecie zobaczyć ilość, ile kupiono egzemplarzy tej gry i z tego, co tutaj pisze ta osoba, po tym czasie po prostu nie było żadnych sprzedaży tej gry. W takim razie gracze się od razu połapali, że tutaj <laughs> no, jest po prostu kłamstwo. No i sami możecie zobaczyć, że tutaj jest niewielka ilość już graczy. W dniu pierwszym było trzydzieści siedem tysięcy, już macie siedem tysięcy graczy, prawie osiem. No strata jest ogromna. No i zresztą po opiniach, które tutaj możecie sobie zobaczyć, no ta gra Nie ma tutaj żadnych, w zasadzie są jakieś plusy i za chwilę sobie zerkniemy. Oddałem po tym, jak wszedłem do pierwszej otwartej lokacji, zamiast zombie <laughs> rodem z gry mobilnej zaatakowały mnie glitche i błędy. The Day Before to gra zlepiona z kilku produkcji A A A, co widać na pierwszy rzut oka. Niby to było do przewidzenia, a jednak człowiek się łudził. Dokładnie tak samo się czuje jak ten tutaj kolega. Dajemy recenzja przydatna. Ale widziałem jedną recenzję. Gość przegrał czterdzieści dziewięć godzin i daje plus tutaj. I jestem ciekaw, co tu. Recenzja wczesnego dostępu. Jedna z podobnych gier do Scum, DayZ i Marauders. Jak na początku wspomniany wcześniej tytuł, gra ma wielkie braki, glitche czy też bugi. Niesamowita zabawa do co-opa, jak i solo. No tutaj się nie zgodzę, ponieważ oglądając tą grę, <laughs> nie chcę jej kupić. Oglądając, to tam się nic nie działo. Kompletnie nic. Na przykład jakiś tam streamer wbiegał z kolegą i po prostu spotkali w przeciągu dwudziestu do trzydziestu minut może dwa zombie, jednego gracza. W jednego gracza strzelali, nie mogli go zabić, bo po prostu był zgliczowany. Plusy, klimat, może, jeżeli chodzi o post, a, postapokaliptyczny, <laughs> przepraszam, nie potrafię tego wypowiedzieć. Atmosfera, grafika, grywalność osiem na dziesięć, raczej zero na dziesięć, ponieważ tam nie ma żadnej grywalności, nic z tego nie ma. Może główne miasto Woodbury jest w miarę znośnie stworzone, całkiem ciekawie, poza tym no po prostu nie ma tutaj żadnego ich wkładu własnego, po prostu wszystko wykupione. Minusy, głównie optymalizacja. Tak, żeby z tej gry wyciągnąć sześćdziesiąt F P S ów, to trzeba mieć naprawdę jakiś komputer NASA, aczkolwiek i tutaj to nie pomoże. Bugi, glitche to są niezliczone, nie mówiąc, że przy starcie można spaść po prostu pod mapę i się cały czas spada, trzeba robić nową postać. Po takie glitche jak na przykład głowa, która się robi wielka jak cała mapa i inne tego typu, jak na przykład nierejestrowanie strzałów, naprawdę tragedia. Za czterdzieści euro to nie powinno być do pomyślenia, nawet jeżeli jest to alfa. Ilość kontentu, w zasadzie tam nie ma kontentu, po prostu poznajecie główne miasto, wiadomo tam miasto, to taki kamp w zasadzie jest, tylko po prostu kilka namiotów, jakieś przejścia i tyle. No i co tam może być? Medyk, yy, kupno nabojów, yy, questy i idziecie po prostu zabijać, no ale nie ma kogo zabijać, bo nie ma graczy. Podsumowanie, nie żałuję czasu spędzonego z grą, no oczywiście, bo pięćdziesiąt godzin spędziłeś, ciekawe co ty tam robiłeś w ogóle, zapewne spędzę jeszcze więcej czasu w tej grze, z czystym sumieniem mogę polecić grę z ziomalami. Nie, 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 to naprawdę y, ta gra jest niewarta y, tego. I co ciekawe, samo Fntastic jakoś tak dziwnie podeszło do sytuacji, ponieważ tutaj y, <laughs> napisali: Please don't accuse us of scamming, that's not true, we didn't take a penny from anyone. Oczywiście, że nie wzięliście żadnych pieniędzy od nikogo, po prostu je wydaliście na te asety i tak dalej. Please don't accuse us of asset flip, that's uh, not true also. Our team worked day and <laughs> night for five years to make our dream game a reality. No tutaj co można zobaczyć całą listę, no to nie wiem.
No, może po prostu siedzieli w dwóch, wydaje mi się, że to jakiś dwóch deweloperów, a może jeden po prostu uczył się tak jak DayZ, bo nie wiem, czy wiecie, ale DayZ to <clears throat> też wyglądało jak gra na samym początku, która była jakby dew-, y, tworzona przez nich. Y, po prostu się uczyli, to tak wyglądało. Teraz już wygląda w miarę okej, ale tam nikt nie oszukiwał, że ta gra, y, będzie miała takie rzeczy, a nie inne. A o czym mówię? Właśnie o tym filmiku, który wcześniej wspomniałem, ponieważ, e, ten filmik już nie, nie można znaleźć go na oficjalnym, e, na oficjalnym YouTubie, e, Fntastic. Zresztą nie umiałem tego znaleźć na YouTubie oficjalnego. Nie wiem, czy wyłączyli, czy po prostu tyle jest informacji o skamie, że wszystko <laughs> przebiło tą oficjalną. I tutaj możecie zobaczyć powód. Tu nagle stracili siedemset czterdzieści cztery tysiące, e, wyświetleń i okazuje się, że po prostu ten trailer został usunięty. A dlaczego został ten trailer usunięty? Ponieważ tutaj jest bardzo dużo, e, wytłumaczone, dlaczego, co powinno być, a czego w ogóle nie ma. Tak więc jeżeli,
Features a huge, stunningly detailed post-apocalyptic world destroyed by a terrible virus.
jak możecie zobaczyć, jest tutaj głosowy, e, miasto wygląda kompletnie inaczej, wygląda faktycznie bardzo fajnie i dlatego bardzo wiele ludzi zainteresowało się tą grą, patrząc na ten trailer, który no, po prostu oszukał.
I'm running out of fuel.
Great, man. Awesome.
A i to tutaj po prostu to są gracze w tym trailerze i tak to powinno wyglądać. E, tak powinien wyglądać ten świat. Powinno tu być wszystko, e, grywalne, no niestety, e, bardzo wiele z tego nie pojawiło się w tej grze. No i generalnie cały ten filmik, e, poświęcony jest właśnie temu, żeby nie kupować tej gry, nie próbujcie, ponieważ ta gra prawdopodobnie niebawem upadnie, patrząc właśnie po ilości graczy, e, którzy są aktualnie dostępni. pięć tysięcy wczoraj, o, około było siedem czy osiem tysięcy, a zresztą tutaj jest napisane, więc za niedługo będzie około garstka graczy, którzy będą grać, tak jak na przykład ta osoba, która tutaj jest, ponieważ ona nie może już zwrócić mm, gry, ponieważ przegrała pięćdziesiąt godzin. Można do dwóch godzin zagrać i po prostu zwrócić tą grę. Jak tutaj możecie zobaczyć, niektórzy przegrali nawet i nie pół godziny, mi się wydaje. Tutaj mamy jeden sześć godzin, zero trzy, zero cztery, po prostu od razu widać, że to jest scam. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie i czy kupiliście tą grę i czy sądzicie tak samo, a ja się zawijam i yo yo.